Dzień dobry, witajcie moi drodzy widzowie. Tym odcinkiem chciałem zacząć nową serię, która to seria będzie raczej chaotyczna i filmy będą nagrywane wtedy, kiedy będę miał na to ochotę. Ale taką mam potrzebę, wynikającą z wewnątrz, z serca. W momencie, kiedy będę chciał wam powiedzieć, czy podzielić się z wami sprawami, które ja osobiście uważam, że są ważne, wtedy będę nagrywał. Stworzę nową playlistę, którą nazwę Ważne dla mnie. Oczywiście kontekst jest wolnościowy, tak jak ten kanał. Tego będę się trzymał. Kiedy zakładałem mój kanał, postanowiłem, że zawsze będę sobą. Wszystko, co tu mówię, wszystko, czym się zajmuję, są to rzeczy, które są ważne dla mnie. Dzielę się z wami nimi. Raz oglądacie je chętniej, raz mniej chętnie. Zachęcam do słuchania moich filmów do końca, bo bardzo często te ważne rzeczy są właśnie na końcu albo w połowie. Zdaję sobie też sprawę, że to, co dla mnie jest ważne, dla innych nie musi być ważne ani interesujące w świecie, gdzie przekaz nastawiony jest na emocje. Mówienie o rzeczach trudnych, ważnych dla wielu jest nie do zniesienia. Oczekujecie emocji, adrenaliny, skandali, newsów. Ja taki nie jestem, ale zgromadziłem już trochę tych widzów i gromadzę ich coraz więcej, więc mam nadzieję, że do tego kontentu, do tej serii też parę osób przekonam. Chciałbym Was też zachęcić do zapoznania się z moimi opowiadaniami. Wczoraj opublikowałem już szóste opowiadanie science fiction, które to opowiadania są mojego autorstwa, powstają w mojej głowie, nigdzie nie zapisuję. Nagrywam, potem obrabiam i publikuję. Opowiadania są coraz lepsze i coraz lepiej się oglądają na różnych kanałach, nie tylko na YouTubie. Są to opowiadania, w których staram się przedstawić konsekwencje, jakie mogą powstać tego, co się dzieje aktualnie, w niedalekiej przyszłości, maksymalnie kilkadziesiąt lat do przodu. Zachęcam również do komentowania tych opowiadań, ponieważ one w sposób znaczący podbijają oglądalność. Przechodząc do meritum. Dzisiaj mam taką potrzebę, żeby podzielić się z Wami pewną refleksją związaną z tym okresem świątecznym, który już się zaczął. W zasadzie zaczął się po Wszystkich Świętych dla supermarketów, galerii handlowych i różnych takich. Natomiast moim zdaniem, dla mnie osobiście ten okres taki, kiedy czuję, że to jest okres świąteczny, tak naprawdę zaczyna się w grudniu. Oczywiście lepiej byłoby, gdyby za oknem leżał śnieg, dużo śniegu, kiedy temperatura wynosiłaby co najmniej minus 10 stopni, tak jak pamiętam z dzieciństwa, no ale jest jak jest. Niewątpliwie grudzień jest miesiącem świątecznym.
I myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na to, że bardzo daleko odeszliśmy od obchodzenia tego okresu w sposób taki duchowy, przeżywania, odbudowywania relacji międzyludzkich, budowania nowych relacji, przypominanie sobie, czym jest chrześcijaństwo, czym było narodzenie Pana Jezusa dla katolików, po co Pan Jezus się narodził i dlaczego obchodzimy to święto. Myślę sobie, że coraz częściej zapominamy o tym właśnie, że święta, religia chrześcijańska to jest coś, co powoduje, że jesteśmy narodem, państwem skupionym wokół właśnie jednej wiary, jednej religii. Oczywiście tych religii jest więcej, no ale nie oszukujmy się, chrześcijaństwo jest naszą główną, podstawową religią już od ponad 1000 lat. W 1966 roku mieliśmy tysiąclecie państwa polskiego związane z chrztem, który odbył się w 966 roku przez Mieszka I poprzez małżeństwo z Dobrawą. To taka krótka lekcja historii. Dobrawa, księżniczka czeska, która przyniosła nam właśnie tutaj chrześcijaństwo. Dlaczego postanowiłem o tym mówić? Ponieważ coraz częściej stara się nam przedstawiać ten okres, święta, obchodzenie, religię jako coś złego, jako coś przestarzałego, jako coś niepotrzebnego, jako coś, co nas ogranicza, zniewala, odbiera nam możliwość rozwoju, samorozwoju, odbiera nam nasze prawa albo odbiera prawa ludziom, którzy nie są chrześcijanami i również mieszkają w naszym państwie i powoduje, że jesteśmy gorszymi ludźmi, ponieważ mamy zasady, ponieważ mamy granice. Nie oszukujmy się, chrześcijaństwo, każda religia narzuca na nas pewne ograniczenia. W naszym przypadku poprzez dekalog, w innych religiach poprzez inne prawa, przepisy związane z tą religią. Jest to kanał wolnościowy, więc wydawać by się mogło, że jestem za pełną wolnością. Niemniej jednak uważam, że pełna wolność nie polega na tym, że robimy co chcemy, żyjemy jak chcemy. Wolność polega na ponoszeniu odpowiedzialności za nasze decyzje. Ponosimy decyzje i ponosimy konsekwencje tych decyzji. Dokładnie tak jest w chrześcijaństwie. Żyjemy, mamy wolną, nieprzymuszoną wolę, jaką dał nam Pan Bóg. Możemy grzeszyć, ale kiedyś na sądzie ostatecznym poniesiemy konsekwencje tych naszych czynów. Ewentualnie możemy ponieść je jeszcze na ziemi, w zależności od tego, jak nasze życie się potoczy i jak to zinterpretujemy. Dlaczego próbuje się zniszczyć nam naszą tradycję, naszą religię? Dlaczego próbuje obrzydzić się nam święta? Dlaczego robi się to różnymi metodami? Zarówno prawnymi przepisami różnego rodzaju, zwłaszcza powstającymi w Unii Europejskiej, które Naszą religię traktują znacznie gorzej niż inne religie. Próbują ją po prostu zniszczyć. Dlaczego? Ponieważ Europa jest zbudowana na chrześcijaństwie. Europa, zwłaszcza Europa Środkowa i Wschodnia, jest zbudowana na chrześcijaństwie, ponieważ na Zachodzie jest więcej protestantów niż katolików. Dlaczego próbuje się to zrobić? Ponieważ próbuje się rozmontować nasz świat. Próbuje się rozmontować nasz system wartości, w jakim żyjemy. Próbuje się stworzyć nowego człowieka, jak pisał Philippe de Villiers w znakomitej książce Kiedy opadły maski. Próbuje się stworzyć człowieka bez przeszłości, bez przyszłości, bez twarzy, człowieka wymienialnego. Dlaczego się to robi? Robi się to po to, żeby łatwo było nami sterować. Żebyśmy nie byli ludźmi, którzy mają zasady, mają granice, mają swoje poglądy, są wykształceni, a jak nie wykształceni, to są mądrzy po prostu, po to, żeby właśnie łatwo było nami zarządzać. Tak jak się zarządza hodowlą, tak jak się zarządza bydłem. Jest to robione celowo, po to dyskryminuje się religię chrześcijańską, a daje się przywileje innym religiom, na przykład islamowi, po to, żeby wypchnąć, rozbić nasz system wartości. Bo ludzie, którzy chcą to zrobić, wiedzą doskonale, że takie państwo jak Polska, czy jakiekolwiek inne państwo oparte na systemie wartości chrześcijańskim, oparte na rodzinie, oparte na wartościach właśnie związanych z chrześcijaństwem, jest nie do ruszenia. Nie udały się zabory, nie udała się okupacja niemiecka, nie udała się okupacja sowiecka. Przetrwaliśmy. Dlaczego? Bo mieliśmy spoiwo w postaci tradycji chrześcijaństwa, rodziny, tradycji przekazywanej z pokolenia na pokolenie. W obozach na Syberii, w obozach koncentracyjnych budowanych przez Niemców. To właśnie chrześcijaństwo, wiara, rodzina, więzi międzyludzkie trzymały nas przy życiu. I to dlatego w 1918 roku państwo powstało z niczego. Zmobilizowaliśmy milionową armię, która pogoniła bolszewików. Po tragedii największej chyba w polskiej historii w czasie II światowej, stworzonej nam przez Niemców, naszych obecnych sojuszników, podnieśliśmy się w 1945 roku. Podnieśliśmy się do systemu socjalistycznego, komunistycznego, ale była to jakaś Polska jednak. W 1989 roku znowu podnieśliśmy się. Dzięki tradycji, dzięki religii. Ja pamiętam, w PRL-u chrześcijaństwo było bardzo silne i to pomogło nam przetrwać. To pomogło zachować nam tożsamość, naszą narodową tożsamość. Jestem przekonany, że teraz też się podniesiemy, dlatego że w polskim społeczeństwie jeszcze bardzo silnie jest zakorzeniona ta tradycja, ten dekalog, ten wyznacznik, te ramy, które tak naprawdę dają nam wolność, jednocześnie tą wolność ograniczając poprzez właśnie zasady, poprzez dekalog. To, że jesteśmy takim społeczeństwem, najlepszym społeczeństwem na świecie, uważam, Niezwykle tolerancyjnym społeczeństwem, które potrafi podnieść się z każdej katastrofy. Jest to wynik właśnie tego, że wypracowaliśmy w sobie pewne mechanizmy oddolnie, poprzez to, że głęboko wierzyliśmy, popełniając oczywiście błędy, grzesząc bardzo często, błądząc, ale to jest wszystko w chrześcijaństwie, tak? Syn marnotrawny i tak dalej. Myślę sobie, że w tym czasie teraz, żeby nie przedłużać, warto pamiętać o tym, dlaczego to się dzieje. Warto temu nie ulegać. Warto skupić się na drugim człowieku. Warto skupić się na tradycji, nie tylko na komercji, która jest ważna. Ja lubię pieniądze, wszyscy lubimy pieniądze, lubimy zarabiać pieniądze i lubimy wydawać pieniądze. Ale to nie uniemożliwia nam patrzenie na drugiego człowieka, na rodzinę, na nasze państwo, jako na wspólne dobro. Nie takie wspólne dobro w wydaniu socjalistycznym, tylko jako wspólne dobro, które budują jednostki. Budują tylko dlatego, że chcą budować. Ale do tego jest potrzebna tradycja, więź, połączenie pomiędzy poprzednimi pokoleniami a przyszłymi pokoleniami. Media społecznościowe, cenzura, bardzo nieprzyjemni ludzie, którzy nami rządzą, robią wszystko, żeby te więzi poszarpać. Robią wszystko, żeby nas było jak najmniej. Robią wszystko, żeby rozbijać rodziny, żebyśmy byli samotni. Właśnie po to, żeby nas uformować na taką ciemną, szarą masę. Moim zdaniem jesteśmy w takiej sytuacji, że tylko oddolny ruch może to zmienić, może to zatrzymać. Nie chcę też powiedzieć, że każdy musi obchodzić święta, że każdy musi być katolikiem. Ja jestem katolikiem, ale świąt nie obchodzę z powodów osobistych, o których nie chcę tutaj mówić. Ale jednak bronię świąt, bronię tej tradycji, bronię kultury i bronię chrześcijaństwa, ponieważ one są cementem zespalającym nas, nasze państwo. Tak naprawdę biorąc pod uwagę, że w Polsce już niewiele jest Polski materialnie, w biznesie, w gospodarce, to Polski w Polakach jest jeszcze bardzo dużo. I ja myślę, że to nas uratuje po raz kolejny. Na koniec chciałem jeszcze do Was zaapelować, żebyśmy ten cały okres przedświąteczny, bo na święta na pewno też nagram, przed świętami nagram jakiś odcinek wspominkowy z czasów, kiedy te święta wyglądały jeszcze zupełnie inaczej niż teraz. Chciałbym do Was zaapelować, żebyście podeszli do tych świąt bardziej duchowo, żebyście przypomnieli sobie, kim jesteśmy, co jest dla nas ważne, skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. I jak bardzo ważne jest dla nas to, żeby ta tradycja przetrwała. Nie zawsze musimy wyjeżdżać na narty do Szwajcarii czy do Austrii na święta. Można pojechać na Sylwestra, można pojechać w każdy inny dzień roku. Wykorzystajmy ten czas na refleksję po to, żeby Nie zapomnieć właśnie, skąd pochodzimy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Żebyśmy zachowali naszą tożsamość, bo kiedy ją stracimy, to odzyskanie jej zajmie nam kolejne 123 lata, tak jak w czasach zaborów. Cóż, może ten film trochę emocjonalny, ale taką mam potrzebę. Tym chciałem się z wami dzisiaj przy niedzieli podzielić. Zachęcam was do myślenia, zachęcam was do refleksji, zachęcam was do patrzenia na drugiego człowieka nie jak na wroga, tylko jak na człowieka przyjaznego, czasami zagubionego, czasami nierozumiejącego, ale człowieka, naszego rodaka. Zachowajmy naszą tożsamość, szanując naszą tradycję i naszą religię. I jeszcze naprawdę na koniec, uwierzcie mi, posiadanie zasad, wiara, co kto lubi, posiadanie systemu wartości naszego własnego, to nie jest żaden wstyd, to nie jest obciach, to nie jest zacofanie. Zacofaniem jest odejście od tych wartości, od naszej religii, od rodziny i tak dalej. Uwierzcie mi, to nie my, ludzie, dla których te rzeczy są ważne, powinniśmy się wstydzić. Wstydzić się powinni ci, którzy od tego odchodzą, uciekają, odcinają własne korzenie. Wspierajcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach.